Good afternoon, ladies and gentlemen.
Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym odcinku naszych internetowych, realizowanych poprzez Skype'a wywiadów o rynku warzyw.
We would like to welcome you to another special Skype interview with vegetable industry. Today we are hosting from Nunhems Vegetable and we will talk about pickling today.
Gościmy dzisiaj międzynarodowy zespół z firmy BASF Vegetable Seeds, a tematem naszego spotkania będą ogórki gruntowe.
So let me introduce, we start from the ladies, Izabela Legierska from Polish Nunhems, and she's responsible for cucumber and tomato processing.
Zaczniemy od przedstawienia naszych gości, może najpierw od pań. Polskę reprezentuje pani Izabela Legierska z polskiego zespołu BASF Vegetable Seeds.
Hello.
Good afternoon.
Witam wszystkich.
First of all, welcome to everybody.
Przede wszystkim witam internautów
I also would like to welcome to all the followers of the Rozmowy o Rolnictwie public group.
i członków grupy facebookowej Rozmowy o warzywnictwie.
So many thanks also to the Plant Press for giving us the opportunity to exchange the global information about the pickling cucumber industry.
Bardzo dziękuję też wydawnictwu Plant Press za zaproszenie, żeby można było spotkać się i porozmawiać o globalnym rynku ogórka gruntowego.
I'm Izabela Legierska.
Nazywam się Izabela Legierska, pracuję w polskim oddziale BASF Vegetable Seeds
I'm from BASF Vegetable Seeds, and I'm responsible for pickling cucumber and tomato processing in the country of Poland.
i zajmuję się właśnie ogórkami gruntowymi oraz pomidorem dla przetwórstwa.
So my main responsibility is giving the support and having a direct contact with the growers and the processors in the country of Poland.
Na co dzień kontaktuję się i wspieram producentów i przetwórców ogórków i pomidorów w Polsce.
Thank you.
Next person is us by Skype from Germany, Andreas Herr, who is on global level responsible for cucumber.
Następnym naszym rozmówcą, z którym łączymy się przez Skype'a w Niemczech, to Andreas Herr, który na poziomie globalnym zajmuje się właśnie ogórkami.
Hello.
Hello, my name is Andreas Herr.
Witam wszystkich, nazywam się Andreas Herr.
I'm based in Germany. I'm working since 15 years for Nunhems, for 15 years pickles.
Od 15 lat pracuję w firmie i tyle samo czasu zajmuję się ogórkami gruntowymi.
I started in sales locally in Germany.
Najpierw w dziale sprzedaży w Niemczech, a obecnie na stanowisku Global Product Development Specialist.
Now I'm the Global Product Development Specialist. And in this role, I'm visiting the main pickling producing countries worldwide.
W związku z moją obecną pracą odwiedzam wszystkie kluczowe rejony produkcji ogórka na świecie, a dzięki kontaktowi z naszymi lokalnymi przedstawicielami i producentami w poszczególnych krajach mam okazję spojrzeć na ten rynek z globalnej perspektywy.
So I'm in touch with the local colleagues and local customers. And I think based on that, I have a good overview the global market for the pickles.
Very good.
Bardzo się cieszymy, że już wkrótce będziemy mogli także na ten temat rynku globalnego zadać pytania.
Asking questions. Also from Ukraine, from
Z Ukrainy nasze zaproszenie przyjął Andrii Demianiw, który zajmuje stanowisko Country Managera
Skype, Country Manager itself, Andriy Demianiv.
Hello.
Ukraina,
And Andriy is also
Good afternoon.
ale jest również specjalistą, jeżeli chodzi o ogórka gruntowego, także myślę, że to jest właściwa osoba, która nam na te wszystkie pytania odpowie.
for cucumbers. Okay.
Dzień dobry, panie i panowie.
Okay.
Cieszę się na udział w tej konferencji i możliwość podzielenia się informacjami na temat ukraińskiego rynku ogórka gruntowego.
I'm very glad to join for this conference. I'm to share some information about Ukrainian pickling cucumber market.
Okay.
Thank you.
We should start from the ladies, but maybe let's start from the global perspective.
Zaczniemy może od globalnego spojrzenia na rynek ogórka gruntowego.
So the ladies, Andreas, can you share our
Tym razem jako pierwszego poprosimy Andreasa, żeby skomentował dla nas obecną sytuację na rynku ogórków i ich przetworów.
present situation globally about the pickling cucumber? There will be quite Interesting for the audience.
Yes, so we were coming from 2019, this situation of an under average yield.
Sezon 2019 w Europie można ocenić jako poniżej średniej pod względem zbiorów, głównie za sprawą zimnej pogody.
So Europe had cold weather conditions. We had lower yields than usual.
Podobnie było w przypadku Indii, gdzie brak wody obniżył znacząco plony.
India had less soils because lack of water. So globally, the stocks were quite empty by the last season.
Także w rok 2020 wkroczyliśmy z relatywnie niskimi zapasami. W związku z obecną sytuacją epidemii koronawirusa sprzedaż warzyw konserwowych rośnie i zapasy przetwórców zbliżają się do wyczerpania przy jednoczesnym dużym zapotrzebowaniu z rynku.
Now with the new situation with Corona, even the sales of canned foods are increasing. So the stocks are running close to zero. So there's a huge demand in the market, which might maybe now not really fulfilled by this new Corona problems. Main challenge here in Europe will be the seasonal labor, because picking cucumber is a very labor-intensive crop, mostly harvested by not local people.
Największym wyzwaniem w nadchodzącym w Europie sezonie wydaje się być problem z pracownikami sezonowymi. Zbiory tego gatunku, które są niezwykle pracochłonne, no i opierają się na zbiorze ręcznym.
And it will be a challenge to move these people to the places where they have to work.
W obecnej sytuacji wielką niewiadomą jest ocena, jakie będą możliwości dotarcia pracowników na plantacje w poszczególnych krajach.
In Germany, we mainly depend on seasonal workers from Poland and Romania.
W Niemczech w trakcie zbiorów opieramy się na pracownikach sezonowych z Polski i Rumunii.
There seems to be a political solution now that limited number of people allowed to come.
Dzisiaj wydaje się, że w Niemczech jest już rozwiązanie pozwalające, żeby ci pracownicy nawet w ograniczonej ilości dotarli na farmy.
In Turkey, for example, they depend on people from East Anatolia moving to the west part of Turkey, which are not allowed at the moment.
W Turcji na przykład zbiór bazuje na zbieraczach ze wschodniej Anatolii, którzy muszą dotrzeć na zachód kraju, przy czym dzisiaj ruch jest całkowicie zamknięty.
So the main
Czyli kluczowe we wszystkich krajach będzie zapewnienie pracowników do zbioru.
limitation in the picking production will be the availability of labor.
Okay. And what about
Jak w takim razie wygląda sytuacja na Ukrainie?
in Ukraine? How it looks like today?
Okay.
Jak może Państwo wiecie, po roku 2014 z powodu embarga duża część zakładów przetwórczych, która przeznaczała swoje produkty na rynek rosyjski, wstrzymała produkcję.
About Ukraine. As you know, after 2014, many processing factories, usually which focus for Russian market, completely stopped to work. And now, after 2014, after epidemic is stay, we have a really stable market because this market focus only for domestic market.
W związku z czym na chwilę obecną nasze przetwórstwo jest na stabilnym poziomie, gdyż produkuje głównie na potrzeby rynku lokalnego.
And we have a big market for fresh consumption and also big market for home processing.
Duża część produkcji na Ukrainie idzie na świeży rynek, zarówno do bezpośredniej konsumpcji, jak i domowego przetwórstwa.
It means people in the village and people in the city produce something comes in the garden or in the home.
Ciągle duża grupa mieszkańców <clears throat> wsi, jak i miast samodzielnie przygotowuje przetwory z ogórków i na ten segment rynku oceniamy, że produkcja w dalszym ciągu będzie rosła.
And today this market running because produce also for himself. So this market is stable, and I expect that this market will be grow this year in Ukraine.
Ale co w przypadku profesjonalnych gospodarstw?
And then
Czy także tam jest obawa o to, kto będzie ogórki zbierał w tym sezonie?
question about come and making a picking of Cucumbers?
Tak, dla dużych farm może być to problem.
Yes, this year for big growers, it will be a really big problem.
Spotkaliśmy się już z tym w poprzednim sezonie, że po prostu brakło wystarczającej ilości pracowników na plantacjach.
We faced this problem last year because not enough labor even to harvest pickling cucumber.
I podobnie może być w tym roku,
This year we just thinking that it will be big problem for big growers.
zwłaszcza dużych producentów, i to może spowodować, że nie będą oni powiększać swoich areałów.
In this case, big growers not will increase area.
Dla mnie duży producent oznacza produkcję 5, 10, 20 hektarów.
For me, big growers, it means 5, 10, 20 hectares of pickling cucumber in case of Ukraine. But we expect growth in case of small growers, because a lot of small growers which grow pickling cucumber in small plots near home, for example, for fresh market, they will increase of area, and also number of these small growers also will increase.
Odwrotnie będzie w przypadku małych gospodarstw produkujących na świeży rynek. Wielu z tych producentów produkuje ogórki na małych poletkach, nawet niedaleko domu, głównie właśnie na świeży rynek. Tutaj spodziewamy się zwiększenia areału i także liczby tych małych producentów. Dziękuję bardzo. Czas, żebyśmy zajrzeli do Polski.
Isabella, let's jump into your own country.
Pani Izabelo, jak w Pani ocenie sytuacja wygląda na naszych plantacjach?
How is the situation today? What is your expectation? Opinions?
So Andreas explained the global situation.
Sytuacja w Polsce nie odbiega od tej opisanej już wcześniej przez Andreasa.
Our situation is not far away from the global one. I mean, we entered the year with the forecast that we will increase the surface because the last year was a very big demand.
Ocenialiśmy, że w tegorocznym sezonie zwiększy się areał upraw ogórka. Wynikało to z dużego zapotrzebowania przetwórców na surowiec w poprzednim sezonie.
Also, the prices for the raw material was very high.
To stwarzało szansę na zwiększenie areałów.
So this creates an opportunity to increase the surface this year.
Jednak tak jak inne kraje, musimy skonfrontować się z sytuacją pandemii koronawirusa i jej skutkami.
However, now we face the situation with the coronavirus. It's the same difficulties like in another countries. And this main challenge is the labor, the seasonal labor.
Głównym wyzwaniem będzie na pewno dostępność pracowników sezonowych. W moich rozmowach z plantatorami powtarza się obawa, czy zbieracze będą mogli przyjechać.
We, the growers, we have many discussions right now with the growers that they are really not sure if the people can come.
Dotyczy to przede wszystkim pracowników sezonowych z Ukrainy.
We usually have a people and support from the Ukrainian people during the harvesting period. So here we are not sure if those people can came to Poland.
Jesteśmy na progu nowego sezonu.
So we are just before the season period.
Siewy na profesjonalnych plantacjach zwykle rozpoczynają się już w połowie kwietnia i trwają zwykle do połowy maja.
The season period should start in middle of April for the more professional farms and can end the middle of May.
Wszyscy uważnie obserwujemy aktualną sytuację.
So looking to the
Na pewno widać, że sprzedaż żywności konserwowanej wzrosła,
situation on the market, yes, that's true that the sales of the canned food is very heavy right now.
więc wynika stąd, że możemy się spodziewać, że także w tym sezonie zapotrzebowanie na surowiec ze strony przetwórni będzie wysoki.
So it tells that the demand this year also will be high. However, I don't see that the forecast
Mimo to obawiam się, że mimo wcześniejszych pozytywnych szacunków nie wzrośnie znacząco areał upraw ogórka ze względu na skutki ograniczenia związane z koronawirusem.
we will be able to increase the surface because of the limitation factors as it is right now. So that's the situation at this moment.
Pojawia się sporo pytań, dyskusja na temat sensu i możliwości opóźnienia siewów, co ma pozwolić plantadorom na ocenę sytuacji, szczególnie jeżeli chodzi o dostępność siły roboczej.
There is some questions or maybe discussion about maybe to postpone the postpone the sowing. See what situation is developed. Maybe that will be less problem with the labor forces, etc., etc.
Pytanie do Andreasa, czy faktycznie taki trend jest widoczny w różnych krajach?
Maybe Andreas, in many countries people
Może masz jakieś sugestie dla producentów, czy warto to robić? Może także dotyczące chociażby wyboru odmiany.
the varieties. So what do you think about these solutions or proposals about postponing sowing?
Yes, usually if I would be a farmer, I would also wait a little bit the situation.
Gdybym był producentem, poczekałbym z siewem na rozwój sytuacji. W tych dniach w Niemczech warunki do wysiewania i kiełkowania ogórka są idealnie, ale nikt tego nie robi.
Here in Germany, the weather would be perfect now for sowing. Temperature is there for germination, it would be perfect, but nobody starts because we just got a few days ago this proposed solution with the seasonal labor.
Wszyscy czekają. Dopiero kilka dni dostaliśmy od władz propozycję rozwiązania. Wcześniej tylko widzieliśmy, że granice są zamknięte.
Before the borders were closed, we know nothing.
Teraz już wiemy, że pracownicy z Polski i Rumunii będą mogli przylecieć samolotami do Niemiec.
Now we have an option that people from Poland and Romania enter the country by plane in groups. They have to be in quarantine on the farms, but they can work in the group they arrive.
Kwarantynę będą odbywać w docelowych gospodarstwach, ale będą mogli w tym czasie pracować w tych samych grupach, w których przylecieli.
There's a limitation how many people are allowed to live in one room, so they cannot have as many people as in previous years.
Wprowadzono ograniczenia co do ilości osób w jednym pokoju, więc teraz producenci muszą oszacować realistycznie, ilu pracowników mogą przyjąć do zbioru w czerwcu.
So now the farmers have to calculate realistically how many people we have in June to harvest the crop before they invest into a field which has a fixed cost of close to 10,000 euros.
Koszt jednego hektara ogórka w Niemczech jest na poziomie około 10 tysięcy euro, więc jest to duża strata, jeżeli nie ma takiego pola komu zbierać.
It would be a big loss when they can't harvest it. So they follow now a little bit the situation of the earlier crops and work with the people how in practice
Więc teraz patrząc, jak sobie radzą w tej sytuacji producenci innych gatunków, właśnie jeżeli chodzi o pracowników zbieraczy,
it will go with the seasonal workers. And therefore, I think postponing until end of April, early May should not be a problem.
wydaje mi się, że opóźnienie siewu do końca kwietnia czy pierwszych dni maja nie będzie żadnym problemem.
You still can get a good crop.
Ciągle można mieć dobre plony.
Maybe focus on early varieties like Platina or Sebate, just in order not to have a further delay of the crop.
Może warto skupić się na wcześniejszych odmianach takich jak Platina czy Sabate, żeby nie opóźniać dodatkowo wejścia w owocowanie.
And what about this kind of situation in Ukraine?
A jak to wygląda w przypadku Ukrainy? Czy plantatorzy myślą o takim rozwiązaniu? Czy siew będzie w normalnym terminie?
People thinking about it, or will everything go without any delays?
W przypadku Ukrainy raczej nie stosujemy wczesnych terminów siewu.
In case of Ukraine, we usually don't use early sowing because you don't need early product.
Surowiec nie jest potrzebny wcześniej niż w połowie lata.
You usually need a product, raw material in the middle of the summer, when the farmer can get a good price.
Patrząc na szansę uzyskania dobrej ceny, nasi producenci sieją ogórka dopiero pod koniec maja lub na początku czerwca.
In this case, usually our growers starting sowing in the end of July, in beginning of June. And sometimes here in the south, we have a second cycle of sowing, cucumber.
Na południu kraju mamy dwa cykle produkcyjne i w tym drugim cyklu korzystamy z bardzo wczesnych odmian.
And we use for this Very early product, very early variety, like Andreas described, especially Platina, which give really early yield and give high yield in a short period.
Tu podobnie jak Andreas rekomenduję odmianę Platina właśnie ze względu na krótki okres od siewu do zbioru i wysoki plon w krótkim czasie.
And also we have a different strategy to use really strong varieties which can give very long harvest period, very long harvest period.
W innych rejonach mamy inne strategie, korzystamy bardziej z silniejszych odmian, które mają dłuższy okres okna zbioru. Tu mogę powiedzieć takie odmiany jak Branina czy Prolix.
It's like Branina or Prolix, this type of variety.
I to są odmiany bardziej odporne na szkodniki.
Okay.
A jak to wychodzi, jeżeli o Polskę?
What about our own country, about Poland? How do you see the situation today?
Jak oceniasz sytuację?
Mm-hmm. So normally the traditional time of sowing, it from the past, it was around half of the May.
Tradycyjnie okres siewu ogórka przypadał na połowę maja, ale w związku z tym, że klimat się zmienia, ociepla, te siewy w Polsce nawet rozpoczynają się w połowie kwietnia.
So now, because of the climate changes, we start to do the sowing already in April, in the second part of April.
Daje to możliwość wydłużenia okresu zbiorów i zwiększenie końcowego plonu.
Give us the opportunity to elongate the harvesting period and in the same to increase the final yield.
W tym roku jednak sytuacja z koronawirusem
However, this coronavirus situation is something unique, and here not the weather, but the situation of the availability of the labor says us what we can do.
to właśnie ta sytuacja dyktuje, co mamy robić, a nie pogoda. Myślę, że opóźnienie tych najwcześniejszych siewów, tak by przyjrzeć się sytuacji, może być dobrym rozwiązaniem.
So I think if we will postpone it a little bit, the sowing period, it won't be a bad solution. So we still have a time to do the sowing.
Tak, żeby ocenić, jak rynek będzie wyglądał.
So I don't see a issue here to postpone a little bit and wait how the situation will look like.
So if we right now slowly finishing our interview and our discussion, if you give your kind of today recommendation, what should farmers and processors, what it will be in sentences?
Kończymy powoli nasz wywiad. Jeżeli możemy poprosić o Wasze końcowe rekomendacje z dzisiejszej perspektywy, i to nie tylko dla producentów, ale także dla przetwórców, co byście sugerowali poza może cierpliwością i wnikliwą analizą sytuacji?
What they should do? They should be patient and see what now,
Może poprosimy Andreasa o bardziej globalną perspektywę.
what comes from your side. Andreas, maybe starting from global perspective again.
Yes, so I'm pretty sure that globally we will have more demand than production this year because of the corona situation.
Globalnie można się spodziewać, że będzie większe zapotrzebowanie niż produkcja, właśnie ze względu na sytuację z koronawirusem. Dlatego zarówno plantator, jak i przetwórca, każdy, który jest w stanie
So everybody who is able to manage production, farmers as well as processors who have enough people, who have materials, should produce, because prices will go up when there's more demand in the market.
utrzymać produkcję, powinien to zrobić. Chodzi mi tu o wystarczającą ilość pracowników do zbiorów czy ilość surowca. Ceny mogą wzrosnąć podobnie jak popyt.
Prices will go up.
Więc sytuacja jest dobra, oczywiście pod warunkiem, że możesz produkować.
The situation is good as long as you are able to produce. So I think that's my advice.
I to jest moja rada na dzisiaj.
Please produce.
Pickles.
Andrzej?
Moja rada dla polskich producentów to utrzymanie inwestycji w nawadnianie.
My advice for Polish grower is still invest in irrigation, because climate really change, and we see in Ukraine that more north climate really change.
Klimat się zmienia. Widzimy to choćby na przykładzie północnej części Ukrainy. Na południu producenci musieli już od dawna mieć nawadnianie.
In the south, people must have irrigation. But now also in the north part of Ukraine, we start to use drip irrigation for picking cucumber.
Teraz konieczność stosowania takich systemów widzimy także na północy kraju. Zachęcam także do wymiany informacji z innymi producentami i oczywiście z zespołem Nunhems, tak by być na bieżąco z aktualną sytuacją.
And keep contact each other, keep contact with Nunhems team, and you can get some information about global situation. And also now it's a good opportunity for Polish processors to buy some raw material in Ukraine.
Być może z mojej perspektywy jest to także dobra okazja dla polskich przetwórców, żeby spróbować zaimportować surowiec z Ukrainy.
We not speak about big quantity, but better start to try buy some quantity of raw materials.
Nie są to duże ilości, ale zapewniam, że są doskonałej jakości, więc warto spróbować.
Because Ukrainian growers, especially small growers, focus for the best quality of raw materials and the small size of raw materials. So it's a good solution for this.
And Izabela, your last words from Poland to the Polish growers?
W pełni zgadzam się z komentarzem Andreasa, że możemy spodziewać się
My last word in English. Okay, so I fully agree with Andreas that
dobrego sezonu pod warunkiem zapewnienia pracowników, którzy nasze ogórki zbiorą.
we can have a good year if there will be a people who could harvest.
Dla plantatorów, którzy podejmą to wyzwanie, jest duża szansa, że będzie to bardzo dobry rok.
So for those growers who will take a risk and be optimistic with the crop and who will find the people to harvest, that season can be successful, because the sales of the ready product at this moment is very good.
Sprzedaż gotowego produktu idzie bardzo dobrze. Światowe zapasy przetworów są coraz mniejsze,
So the stock, the global stock is
więc można spodziewać, że popyt będzie bardzo duży.
quite empty, so there will be a demand.
Także zgadzam się z Andrzejem, że nie powinniśmy rezygnować
Also, I agree with Andrei that we shouldn't avoid to have a drip irrigation or to invest with foliar or the fleece.
z inwestycji w nawadnianie, czy takich rozwiązań jak folia czy włóknina. Wszystko po to, by chronić nasze uprawy.
All the things that we can invest at this moment to protect the crop.
To także inwestycja w lepszą jakość.
It's an investment for a better quality, and yes, as much as we can do, we should to do normally.
Tak dużo jak możemy zrobić, powinniśmy robić to w sposób tradycyjny.
Okay. So I would like to thank you very much
Bardzo dziękuję za nasze spotkanie i naprawdę interesujące i świeże spojrzenie i informacje na temat tego, co dzieje się na rynku ogórka gruntowego.
for information about what's going on. I would like to healthy time.
Życzę Wam przede wszystkim dużo zdrowia, bo teraz to jest chyba najważniejsze.
I think it's the most important one.
Dziękuję bardzo.
Thank you very much.
Thank you also.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Thank you also.
Okay. Thank you very much and have a good day and bye-bye. Thank you.
Safety, please.
Thank you.
Bye bye.
Safety first.
Bye-bye.
Bye bye.